Często mówimy, że niestety, ale w dzisiejszych realiach wsie wymierają. Jest to prawda. Dlatego też staramy się w miarę swoich możliwości tą pamięć o mieszkańcach i o świątyniach, które tutaj istniały, zachowywać, bo jest to nasz chrześcijański obowiązek, aby pamiętać o swoich przodkach i modlić się za nich. Dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego udało się w tym roku tą wieś sprawić nieco, można tak powiedzieć kolokwialnie, bardziej atrakcyjną turystycznie, ponieważ dzięki poparciu marszałka województwa, pana Artura Kosickiego i pani Wiesławy Burnos, udało się stworzyć mural przedstawiający starą drewnianą świątynię. Można by się zastanowić, po co malować, po co upamiętniać świątynię, której już nie ma, a na jej miejscu przecież powstała nowa. Odpowiedź na to pytanie jest bardzo łatwa. Tak jak powiedziałem na początku, po to, by zachować pamięć o przodkach, o tych naszych dziadkach, pradziadkach, którzy modlili się w tej cerkwi, którzy nie szczędzili wysiłku, potu na to, by o tą dawną drewnianą cerkiew zadbać. Wystarczy również spytać mieszkańców wsi Jaczno, ogólnie gminy Dąbrowa Białostocka czy powiatu sokólskiego, z czym kojarzone jest Jaczno. Jaczno właśnie zawsze jest kojarzone z postacią starotestamentowego proroka świętego, proroka Eliasza. Mimo iż cerkiew nowa jest pod wezwaniem Zmartwychwstania Pańskiego. Dlatego też ten mural, mimo że jest to rzecz, można powiedzieć, mała, jeśli chodzi o wielkość, to jest rzeczą ogromną, jeśli chodzi o pamięć i szacunek do osób, które już odeszły, do osób, które tutaj przychodziły, bo gdy spytamy starszych mieszkańców parafii naszej, jak to dawniej wyglądało, wtedy dowiemy się, że z okolicznych wsi, i z Kropiwna, i z Ostrowia, i z Dąbrowy, wszyscy przychodzili tu na pieszo. Niekiedy, nawet gdy była zima i śniegu po pas, to razem szli na nabożeństwo do tej dawnej świątyni. Jest to niezwykłe dzieło, niezwykłe wydarzenie, tak można nazwać, powstanie tego muralu, bo dzięki temu w pewnym sensie ta dawna cerkiew została odbudowana.
Może nie w sensie fizycznym, nawet w postaci jakiejś miniatury, choć to też by było czymś wyjątkowym, ale odbudowana przede wszystkim w sensie pamięci. Dzisiaj wierni, idąc do tej nowej cerkwi, która stoi na miejscu starej, oni mijają starą i nową cerkiew. Oni mijają te dzieło, które było tworzone przez <clears throat> ich przodków i te dzieło tworzone przez nich, o które też o tą nową cerkiew nieustannie staramy się w miarę sił i możliwości dbać. W tym miejscu serdecznie dziękuję przede wszystkim Zarządowi Województwa Podlaskiego za to, że mogliśmy wykonać ten mural, za to, że doceniają, Zarząd Województwa docenia małe miejscowości, małe wsie, które z perspektywy tak liczb, demografii wymierają, natomiast dzięki temu muralowi wierzę, że będą dalej żyć przynajmniej w pamięci. Ale także i w pewnym sensie Zarząd Województwa Podlaskiego przyczynił się do tego, by to województwo piękne podlaskie promować. Bo parę lat temu własnymi środkami udało się stworzyć na drugiej ścianie budynku gospodarczego mural przedstawiający nową cerkiew, kaplicę na cmentarzu, a także i domek bractwa, który znajduje się właśnie tutaj nieopodal cerkwi, domek młodzieżowy. I jestem pewien, że na mapie województwa dzięki wsparciu Zarządu Województwa Podlaskiego powstał nowy punkt, nowa atrakcja turystyczna, pod którą to wielu turystów odwiedzających na pewno będzie i robić zdjęcia, i udostępniać tą informację dalej poprzez media społecznościowe i po prostu opowiadając, jak u nas jest pięknie, jak u nas jest cicho, jak u nas jest spokojnie, jak u nas jest dostojnie. Zapraszam wszystkich, kto może, kto chce, by odwiedzać naszą cerkiew. Teraz też i cerkiew jest otwarta dla zwiedzających, ponieważ została zamontowana krata i można wnętrze cerkwi też podziwiać, a także i podziwiać te właśnie dwa murale. Wszystkiego dobrego i zapraszam do odwiedzania.